Dzień dobry Państwu, Tomasz Polczyk, M T V dwadzieścia cztery. Znajdujemy się dzisiaj na terenie Szkoły Podstawowej imienia Króla Kazimierza Wielkiego w Niepołomicach, gdzie odbywa się siódma już edycja konkursu Odblaskowa Szkoła, mającego na celu zwrócenie uwagi na konieczność korzystania przez dzieci i dorosłych z elementów odblaskowych oraz promowanie wszelkich inicjatyw ograniczających zagrożenia w ruchu drogowym. Ta edycja jest o tyle wyjątkowa dla mieszkańców Niepołomic, gdyż podopieczni placówki wraz z kadrą nauczycielską będą się starać pobić rekord Polski w wysyłaniu wiadomości balonikami z napełnionym helem. Wiadomość będzie dotyczyła konieczności noszenia elementów odblaskowych. Organizatorami konkursu są między innymi Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, Kuratorium Oświaty w Krakowie oraz Małopolski Urząd Wojewódzki. Czy uda się ustanowić w Niepołomicach nowy rekord Polski? Zaraz się o tym przekonamy. Zapraszamy. Jest z nami pan Robert Rojek, sędzia, który zajmuje się tutaj, e, doglądaniem, e, pobicia rekordu. I panie Robercie, proszę nam opowiedzieć, jakie wymagania musi spełniać szkoła, aby rekord tutaj został pobity.
Wymagań jest całkiem sporo, przede wszystkim co do dyscypliny związanej z ilością uczestników, ich odpowiednim przemieszczaniem, policzeniem. Wytyczne minimalne były takie, iż ma to być co najmniej dwieście pięćdziesiąt osób i liczba balonów to dopiero będziemy liczyć w tej chwili, natomiast ważne było, aby byli uczestnicy policzeni i identyfikowalni.
Akcja miała na celu uświadomienie każdemu uczniowi, a przez uczniów całym rodzinom, że bezpieczeństwo dzięki odblaskom jest sprawą priorytetową, że zawsze dzięki temu, że mamy odblaski, możemy dotrzeć do celu i powrócić do domu. To był główny cel naszego dzisiejszego odświętnego spotkania.
tysiąc dwadzieścia balonów zostało wypuszczonych przez dziewięćset czterdzieści pięć osób. Ta liczba osób była też bardzo ważna, e, ponieważ jest to jakby nowy, ona jest kluczowym, e, kryterium, e, tego rekordu, czyli dziewięćset czterdzieści pięć osób. Poprzednio było dwieście pięćdziesiąt, także z bardzo dużym nadkładem rekord pobity. Serdecznie gratuluję i chciałem Pani wręczyć certyfikat.
Dziękuję ślicznie, bardzo dziękuję.
Jest to certyfikat dla szkoły ustanowienia rekordu w kategorii najwięcej osób wypuszczających balony jednocześnie. Jest to rekord Polski, który od dzisiaj należy do szkoły w Niepołomicach.
Bardzo serdecznie dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo się cieszę.
Serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo.
Siódma edycja konkursu Odblaskowa Szkoła w Niepołomicach powoli dobiega końca. Akcja wysłania wiadomości balonikami napełnionymi helem została zakończona wielkim sukcesem, gdzie w powietrze poszybowało tysiąc dwadzieścia baloników, co wystarczyło, aby ustanowić nowy rekord Polski. Nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Państwa do Niepołomic na kolejną edycję konkursu, która odbędzie się już za rok. Tomasz Polczyk, M T V dwadzieścia cztery.